Kiedy pojechałam do Łącka poznać i obejrzeć Jukatana, zachwyciły mnie tam także inne konie, zawodnicy, ludzie jeżdżący rekreacyjnie. Wszystko.
Oprócz koni zimnokrwistych mamy i konie rasy śląskiej, ogiery małopolskie, wielkopolskie. No i też udało nam się w ostatnim czasie pozyskać dwa ogiery pełnej krwi angielskiej.
Konie poza nazwami ras, one się po prostu bardzo różnią. Pełna krew wiadomo, że jest stworzona do wyścigów, konie arabskie głównie do pokazów, chociaż nie tylko, bo i do rajdów długodystansowych. Konie śląskie doskonale sprawdzają się w zaprzęgach. Konie angloarabskie myślę, że dedykowane są do konkurencji WKKW, ale oczywiście i do rekreacji, i do takiego powszechnego użytkowania. Staramy się i będziemy do tego dążyć, żeby w każdej z grup użytkowych koni mieć po prostu najlepsze reproduktory. Przedstawicielem rasy małopolskiej czy angloarabskiej, jak to woli, jest między innymi ogier Huncwot, którego osobiście bardzo wierzę. Jest w doskonałym, nowoczesnym angloarabskim typie, w długich liniach, z bardzo dobrym temperamentem i posiada bardzo dobrą genetykę nakierowaną na sport. Jego ojciec Diokles, sam mistrz 4- i 5-letnich koni w Polsce pod Andrzejem Głoskowskim, sprzedany dalej do mistrza olimpijskiego Seana O'Connora, dalej wywędrował za ocean, ale tam kontynuuje karierę sportową. To, że Diokles, czyli ojciec Huncwota, doskonale sprawdzał się w sporcie, nie jest przypadkiem. Pochodzi on z rodu męskiego znakomitego ogiera pełnej krwi Arkus, na którym to Grzegorz Kubiak zdobył wiele medali Mistrzostw Polski i startował w wielu najcięższych konkursach międzynarodowych. Ten z kolei Arkus daje Sebastiana, który bardzo dobrze się zapowiada. Sportowo niestety przedwcześnie ginie. Sebastian na szczęście zdążył spłodzić ogiera Haracz, na którym Mariusz Kleniuk startował w międzynarodowych zawodach WKKW, a dalej Diokles, który wspomniałem.
Wcale nie gorsza jest linia żeńska. Jego matka dała jednocześnie ogiera Huzar, na którym to Paweł Warszawski był finalistą Mistrzostw Świata Młodych Koni. Przedstawicielem rasy holsztyńskiej, a więc rasy, która wiele lat była w czołówkach rankingów koni skokowych, jest ogier Kaskasal, syn znakomitego Kasala, na którym Goran Bengtsson startował w najcięższych konkursach. Ogier Kasal potwierdził swoją wartość również w hodowli, dając wielu, wielu znakomitych synów w konkurencji skoków. Matka Kaskasala również startowała w konkursach, może niezbyt wysokich, dlatego że uczestniczyła później w hodowli, ale dała już konia, który startuje na poziomie 1,45 m. Bardzo wierzę w Kaskasala, podobnie jak w Huncwota w rasie małopolskiej. Jest to typowy przedstawiciel rasy holsztyńskiej, również w nowoczesnym typie, z doskonałym charakterem, no i świetnymi właściwościami motorycznymi. Dzięki uprzejmości Przemysława Sumczyńskiego, który zechciał nam sprzedać Kaskasala, możemy sobie pozwolić na to, i taka jest misja stada, żeby Kaskasal był bardzo szeroko użyty w hodowli i tego byśmy sobie życzyli. W związku z tym proponujemy za niego bardzo atrakcyjną cenę, połączoną również z wysokimi rabatami dla klaczy, które zrobiły dobry wynik w próbach dzielności czy uczestniczyły w sporcie. W roku 2020 Stado Ogierów w Łącku zakupiło dwa doskonałe ogiery śląskie, rasy bardzo popularnej, ostatnio nawet przeżywającej rozkwit w Polsce. Zależało nam, żeby to były ogiery z najwyższej półki. Udało się pozyskać konia, który zwyciężał w próbie dzielności, podobnie jak jego ojciec. Mam tu na myśli ogiera Faworyt, który z doskonałym wynikiem uplasował się właśnie na pierwszym miejscu tej próby. Drugim ogierem śląskim, który również uczestniczył w tej próbie, wypadł nieco gorzej, ale wcale nie oznacza, że na przyszłość ma mniejszy potencjał, jest ogier Incognito, syn mistrza świata w zaprzęgach ogiera Bazyli.
Dołączyła do nas pani Weronika Kwiatek, wicemistrzyni świata, na co dzień u nas stacjonująca, trenująca konie w powożeniu. Z tego jesteśmy bardzo dumni i cieszymy się. Również w naszym klubie jest pan Grzegorz Kubiak, wielokrotny mistrz Polski w skokach przez przeszkody. I jest dużo młodych zawodników, którzy cały czas się uczą.
Jeśli chodzi o powożenie, to w Polsce bardzo popularną rasą są konie śląskie i ta rasa przeważa u koni u mnie w treningu. Mam 21 koni w treningu, głównie są to konie rasy śląskiej bądź mieszanki, na przykład kusak orłowski z koniem śląskim. Są również konie rasy Oldenburg, Szweres Warmblut, SP, jest też jeden Gypsy Cop, także mieliśmy także Fryza, który wróci do nas na sezon sportowy. Także jest to bardzo szeroka gama różnych koni. Zajmujemy się stricte przygotowaniem koni do zawodów. Konie śląskie faktycznie mają całą gamę tych super cech charakteru. Przede wszystkim są piękne, dobrze się ruszają, mają bardzo dobre charaktery, niczego się nie boją, dlatego ich uwaga skupiona jest na pracy z człowiekiem. Są bardzo dzielne, wytrzymałe i na przestrzeni wielu lat razem z bratem Bartkiem powozimy tymi końmi i zdobywamy największe sukcesy na Mistrzostwa Świata Młodych Koni w konkurencji seniorów. Także pokazały wielokrotnie, że można na te konie liczyć. Od niedawna współpracuję z Aleksandrą Schulz, która pomaga mi poznać tajniki ujeżdżenia. Oczywiście przydaje się to potem w pracy zaprzęgowej, ale jest to też bardzo fajna odskocznia, połączenie przyjemnego z pożytecznym, czyli konie pracują, a ja się uczę, tak, ponieważ jest to wyzwanie dla ciała i umysłu. Bardzo fajne doświadczenie i mam zamiar rozwijać się również w tym kierunku. Mamy nadzieję, że sezon będzie normalny, że koronawirus w końcu nam troszkę odpuści, uodpornimy się. Bardzo potrzebne nam są zawody, ponieważ ten rok był połowicznie te zawody się odbywały, tak? Ale nie realizowaliśmy planu przygotowań. U nas w naszej konkurencji Mistrzostwa Świata odbywają się co 2 lata, także wypadł nam rok przygotowawczy, ale oczywiście trenowaliśmy cały czas konie w domu i wyjechaliśmy na zawody wtedy, kiedy mogliśmy. Teraz głównym planem jest zakwalifikowanie się i wzięcie udziału w Mistrzostwach Świata w parach, które odbędą się w Holandii. Oczywiście mam również konie, które będę trenować w singlach. Mam 2 konie, które rozpoczynają pracę na poziomie zawodów międzynarodowych. Mamy nowy program ujeżdżenia, który jest wyzwaniem. Są to inne elementy, z którymi się nie mieliśmy okazji dotychczas zmierzyć. Mam bardzo dużo młodych koni, które będą rozpoczynały swoją przygodę na zawodach lub szlifowały poziom, żeby wejść na klasę wyżej. Także wyzwań jest mnóstwo.
Do nas jest z każdego miejsca w Polsce taka sama odległość, prawda? Więc wszędzie blisko.
Miejsce, spółka jest położona nad jeziorem, pod lasem, więc rzeczywiście miejsce jest piękne. Budynki, trzeba powiedzieć, że są zadbane. No staramy się tą naszą infrastrukturę całą utrzymywać w jak najlepszym stanie, dlatego że jesteśmy otwarci praktycznie non-stop i na zwiedzających, mamy dużo wycieczek szkolnych, przedszkolnych, można pojeździć bryczką, prowadzimy rekreację, można nauczyć się jeździć na koniu. No więc tak naprawdę zapraszamy wszystkich do odwiedzania naszego miejsca. Dysponujemy bardzo dużą ujeżdżalnią. Ujeżdżalnia jest o tyle też piękna, posiada jako jedna z nielicznych w Polsce dość duże trybuny. I przy okazji budynek jest 100 metrów długi, także parkur jest 100 metrów długi. 4 lata temu zmodernizowaliśmy podłoże, więc też już jest takie profesjonalne jeździeckie. W ogóle wszystkie podłoża mamy w systemie Ebbe und Flut, czyli w systemie przypływu, odpływu. Także wilgotność podłoża jest praktycznie non-stop taka sama, więc ono jest cały czas sprężyste, jednakowo bezpieczne i dla koni, i dla zawodników. Także to już jest taki, no, najwyższa półka, można by rzec.
A ja trzymam kciuki za Weronikę Kwiatek i na pewno będę śledzić jej wyniki zarówno w powożeniu, jak i postępy w ujeżdżeniu. A do Łącka zapewne wróci.